Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was ponownie w Medieval Dynasty. Kontynuujemy naszą przygodę po tym bardzo klimatycznym świecie. Jak widzicie, za oknem zima, zima, czyli oznacza to, że naprawdę mam nadzieję trochę dorobimy na jedzeniu, choć zauważyłem, że po kolejnych update'ach chyba jednak to się pozmieniało. Natomiast moja droga żono, witam serdecznie, chciałbym z tobą porozmawiać. Jest ku temu możliwość?
Hello.
Jak się miewa moja piękna żona? Trzeba przyznać, że jest wytrwały. Chwileczkę, czy to właśnie powiedziałaś młody? Haha, dokładnie tak. Wczoraj wieczorem przez wioskę przejeżdżał wróżbita. Położył jedną rękę na moim czole, a drugą na brzuchu. Potem uśmiechnął się i powiedział: twój chłopiec dokona wielkich rzeczy. Czy to prawda, czy można mu wierzyć? Podsłuchałem, jak kobiety o nim mówiły, on nigdy się nie myli. To cudownie, będziemy mieć syna, gratulacje, świetnie. Wiem, że chciałeś mieć syna, który, który ojciec nie chce, ale powściągnij trochę swój entuzjazm, zanim pomyślę, że nie byłbyś równie szczęśliwy z dziewczynki. Dobrze wie, że byłbym, pokochałbym zająca, gdyby tylko wyszedł z ciebie. Dobra, dobra, przestań już gadać i idź świętować. Hmm, teraz mamy do wyboru, albo pracujemy, szkoda, że nie mam na to czasu, ale zrobiłaś mi cudowny prezent. Ale nie, zdecydowanie jesteś, kochanie, najlepszą żoną na świecie. Tylko jeden kieliszek. Pora zobaczyć w takim razie ten kieliszek, pora zobaczyć w takim razie to zadanie, które nam tutaj przygotowali. <clears throat> Mój mały synek, och, kocham jak to brzmi. Już wyobrażam sobie, jak ucz-, uczę go wszystkich rzeczy, których nauczył mnie mój ojciec. Ja się jeszcze się nawet nie urodził, a ja i tak czuję się jak najdumniejszy ojciec na świecie. Taką nowinę wymaga świętowania. I mamy porozmawiać z Dobromiegą. No to oznaczymy i zobaczmy, gdzie to zadanie z Dobromiegą jest. E, momencik, mapa Dobromiega, poczekajcie, zadania Dobromiega, gdzie ta Dobromiega? A tu, ci do Gostowi, uuu, to z wójtem będziemy świętować. Bardzo dobra informacja. Natomiast zanim skoczymy jeszcze, to trzeba żonie sprawić prezent, bo oczywiście zmiana pory roku. Moja droga żono, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Już, momencik.
How is life treating you?
Oczywiście, że świetnie i mam dla ciebie też prezent, a on nawet przyjmie, super.
See you soon.
Tak, na pewno, kiedyś na pewno powrócimy. No natomiast słuchajcie, no to pozostaje nam wyruszyć na drogę do Gostowi, w, w drogę do Gostowi, bo naprawdę to jest świetna informacja, świetnie. Tylko jeszcze szybko sobie zerknę, co się dzieje w naszym za-, gospodarstwie. Czy wszyscy mają zadania, czy wszyscy są przygotowani. Tutaj studnia, tutaj chata rybaka nie mam.
Czego? Brak narzędzi, nóż, włócznia, to ja się tym za chwilę zajmę. Rolnictwo, to chyba się tym zajmę ewentualnie jak wrócę. Brak zasobów. Rolnictwo, ale co? A, przetwarzacie, no to rozumiem, to dacie radę, hodowla, kurnik, tu brakuje pracownika. To słuchajcie, to ja szybko zrobię mały misz, miszmasz i widzimy się w dalszej drodze do Gostowi. Droga do Gostowi piękna, zaśnieżona, ale jakże piękna, spokojna zima, słoneczna zima, więc naprawdę jest co zwiedzać, jest co oglądać. Detal tutaj wykonany naprawdę przyciąga oko i chwalę, chwalę sobie to, jak tutaj faktycznie twórcy do... dołożyli szczegółów tego, żeby aby ta zima faktycznie wyglądała. Jedyna rzecz, która mnie troszkę mierzi, to jest to, że to jezioro pośrodku nie zamarza, a także te mniejsze jeziorka także nie zamarzają. No może brakuje mi takiego jeszcze aspektu mrozu, zimnej wody, że jak wejdziemy, to dostajemy faktycznie chłód, bo de facto można, można byłoby o takie rzeczy zadbać, zwłaszcza, że przecież mamy te współczynniki ciepło, zimno i dobrze zapomniałem, że przypomniałem sobie, że nie mam ciepłych ubrań na sobie, to się musiałem wrócić do domku. Natomiast, no przyznaję, gdyby tak była akcja, że wchodzimy do zimnej wody, znaczy do wody w zimie, według mnie powinien być ten współczynnik, że zimno jednak jest bardziej dotkliwe dla nas. O, przy okazji jeszcze sobie zgarniemy deskę. Super, jakąś siekierkę, no to jest zawsze na handel, czy na coś pójdzie. Na pewno to pozbieramy. I tutaj jeszcze paczuszkę widzę. O, te paczki teraz się widzę pojawiają. Wino gruszkowe, idealnie, słuchajcie, idealnie akurat na, idziemy na imprezę, to dobrze mieć też troszkę własnego. Wiadomo, na tawernie pewnie nam zagwarantują, ale mimo wszystko miło będzie tutaj mieć coś też ekstra. Tak, jeszcze jeden aspekt w związku z tą historią. Testowałem sobie ten zapis, czyli przechodzenie do pory zimowej rozmowy z żoną na kilku save'ach i tak naprawdę za każdym razem dostajemy inną historię. Ta historia jest chyba pierwszą, na którą trafiłem od razu tak naprawdę. Później pamiętam, że na innym save'ie wczytywałem i dostałem informację o, o tym, że żona źle się czuje i trzeba w medyka z innego miasta i coś tam się działo z tą żoną naszą. O, finalnie okazało się, że żona miała zgagę, czy tam niestrawność. A trzecie, także zimową wszystko to porą było, okazało się, że żona ma zachcianki. Ja się właściwie, no zachcianki jak to w ciąży kobiety mają. Musieliśmy przejść chyba połowę mapy, żeby znaleźć jakiś super fajny produkt do jedzenia, bo nasza żona po prostu miała wytyczne, co, co do właśnie by w tym momencie zjadła, a my jako kochający mąż spełnialiśmy jej zachcianki, no i poszukiwaliśmy. Dobra, jesteśmy, słuchajcie, w Gostowi, to mnie bardzo bawi, a się bawi, bardzo mnie to cieszy. W międzyczasie, skoro już jest, tu jesteśmy, tylko tak, ja sobie muszę przypominać, nie to to. Dobra, jakie tu parametry? Wydobycie i wytwórstwo. Mhm, a tutaj tylko te... Kurczę, brakuje mi osób, które by, by były takie z trzema parametrami, miały dwójkę, byłoby super. Dobra, ale skoro się rzekło, dzień dobry, witamy serdecznie Dobromiego.
Witam, co mogę dla ciebie zrobić? Chciałbym dostać butelkę najlepszego, co macie. Właśnie, dowiedziałem się, że będę miał syna. Cóż, w takim razie pierwsza kolejka na mój koszt. Wzniosłem nawet toast razem z tobą. Na zdrowie! A potem cisnął całą beczkę prosto w ścianę. Jak dobrze się przyjrzeć, wciąż widać miejsce, które uderzyła. W każdym razie byłam oszołomiona, ale stanęłam na wysokości zadania i kontynuowałam jego pracę. W ten sposób ta mała tawerna stała się cała moja. Aha, i mamy też do wyboru. Wychodzi na to, że można wiele powiedzieć mężczyzna, powiedzieć mężczyźnie, ale nigdy nie wolno obrazić jego piwa. Od klienta do właściciela w jeden dzień. To dopiero fart, a zróbmy to. Prawda, nigdy nie myślałem o prowadzeniu tawerny, a jeśli życie daje ci buraki, to lepiej z nich, yy, to niech twój kociołek będzie gorący i gotowy. Robimy barszczyk, polać? Oczywiście, pewnie. I w zasadzie to dlatego nigdy się nie wyszłam za mąż. Pewnie, że czasem za mną tęsknię, za nim tęsknię, ale moje serce wygodniej jest zamknięte w klatce niż narażone, by, by znowu dać się złamać. A co z tobą? Żona dobrze cię traktuje? Nie stresujesz się tym, że staniesz ojcem? Jest ani trochę czym się tu denerwować, Mówi, mówisz mu, pokazujesz mu, on sra w gacie, a potem zarabia dla ciebie pieniądze? Nie, zdecydowanie nie. Jestem przerażony, co, co ja się go upuszczę, albo zjem, albo go przez pomyłkę. Właściwie jak duży jest noworodek? Myślisz, że można zostać nie, nieumknie pomknięty? Nie jestem ekspertką, ale wydaje się, że tak. Właściwie to muszą być, po, muszą być połykane cały czas. Są takie małe. Czy to w ogóle wiesz, jak drobne jest coś niedużego? Tycie. Chyba chcesz mi się y, pić. Ja tobie? Spragniony? Jak ryba. Dodajemy smażoną wątróbkę z cebulką i gotowe. Zaufaj mi, to będzie najlepsza szarlotka, jaką kiedykolwiek spróbujesz. Znam się na kuchni, mówię ci drzwi, okna, podłoga, wiem wszystko, a co z tobą? Czy się właśnie zajmujesz? Jestem szefem i robię szefowe rzeczy. No wiesz, zarządzam, deleguję, przydzielam, przenoszę, wyznaczam, czyli w zasadzie nic. Ale chyba to drugie lepsze. Głównie kamienne noże. Miałem dużą fazę na drewniane fiolki, ale już się skończyła. Len też zawsze w porządku, ale jestem specjalistą od kamiennych noży. <laughs> Taki uśmiech od twórców. Oczywiście chodzi tutaj o aktualizacje, jakie wchodziły, jak zmieniała się wartość produktów. Byłabym zmuszona skłamać, gdybym chciała powiedzieć, że wysłuchałam choć jednego słowa, które właśnie powiedziałeś. A jak nie jestem kłamcą, więc po prostu naleję nam jeszcze jednego. Tak trzymaj. Wiem, wiem, ona mogła nafem, nie było prawdziwe, jeśli bycie duchem zezwalać bycie dupkiem, to ja odmawiam życie na takim świecie, niech się cholera ta zjawa krosna. Mów mi jeszcze, chiwnie będę jej ojcem? Ojej, a ja tu bardzo dużej osobie. Cudna nowina, gardututa, gratulacje, ja ciebie oraz twojego uderzonego. Piście dobre.
Najlepszy, słyszysz, najlepszy, przecież ty jesteś. Przecież ty jesteś moją żoną, co z najlepszym dzieckiem? A pani Hit to kto? To tak, idziemy, idziemy dom. Gdzie, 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 dom, dom? Dom, dom, gdzie dom? O kurczę. No, ten jeden kieliszek zdecydowanie nas tutaj mocno zdewastował. Ciekaw jestem, jak jesteśmy w stanie powiedzieć, co mamy do powiedzenia.
How are you?
Jak jest i mój najzabawniejszy klient.
Goodbye.
Okej. Okej, rozumiem. A widzicie, w naszej osadzie głód, głód, pan, oj, oj, ale widzicie co, ale mnie to buja. <laughs> Dobra, poczekajcie, zanim tam się coś zadzieje niedobrego z nami, to może się zajmiemy naszymi osadnikami, bo ci głodują, my poszliśmy świętować, a oni biedni głodują, bo nasza żona, no cóż, przestała chyba gotować. W takim razie pora aktywować zasoby tymczasowe, na przykład, na przykład jakbyśmy aktywowali zwykłe mięso, niech będzie, że jest jedzenie, fakt, że surowe, no będą narzekać na jakość, no ale zawsze to będzie lepsze to niż nic. Zobaczmy jeszcze rybie mięso możemy aktywować, żeby troszkę sobie pojedli. Ja sobie jeszcze przejrzę, co mogę im aktywować ewentualnie, żeby nie umierali z głodu. I wracamy do naszej zabawy. I jesteśmy już z powrotem. Pora zobaczyć, co nam goście powiedzą.
Welcome.
Ktoś tu się dobrze bawi. Znowu zwolnij z piciem, porozmawiamy na poważnie, jak będziesz trzeźwy. Szukam dużego brązowego niedźwiedzia. Ukradł moją gorzałkę. Widziałaś jakiegoś?
It was nice seeing you.
Ojej, oj, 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 nie w tę stronę. Dobra, tutaj do pani. Dzień dobry.
Hello there.
Zwolnij z piciem. Szukam dużego brązowego to było.
Goodbye.
A tu, szanowny pan.
Hello.
Jesteś nawalony, zbierz się do kupy, jeśli chcesz rozmawiać. Ale wszystko to mi takie gadamy.
See you later. How are you?
E, Szukam do dużowego niedźwiedzia, to samo, dzień dobry.
Have a good day.
A ciekaw jestem, a dzieciaki, o, z dzieciakiem pogadamy. Halo, dzieciak? Dzieciak, oj, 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 traf.
How can I help you, sir?
Dobra. Dziwnie się pan dzisiaj zachowuje, proszę nie zbliżać. Nie chcesz gadać z smarkaczem w porządku, zachowaj swoje tajemnice.
I have to go now.
A jakbym chciał zagadać tutaj do naszych ewentualnie pracowników?
Hail, friend.
Jesteś nawalony, zbierz się do kupy. Ale nie miło, w takim razie odchodzę, tylko zapamiętam, gdzie zostawiłem konia.
Goodbye.
Dobra, gdzie tutaj ktoś, jeszcze ktoś, wiecie co? Idziemy do naszego wójta. Nasz wójt ma nam coś do powiedzenia. A pan? O, panem, pana.
Greetings.
Co można myśleć? Ja tylko skosztowałem trochę soku z jagód. Muszę jednak przyznać, że grzał w gardło jak żonek węglem.
Take care.
A, widzicie, dobra. Idziemy do wójta. Panie wójt. Idzie, o, idzie wójt, wójcie, syna, syna.
Welcome.
Dobrze widzieć?
E, aha, mógłbyś się przesunąć? Nie? Ojoj, ojoj, czyli jednak nie było ciekawej rozmowy. A szkoda, szkoda, zdecydowanie szkoda. O, a ty? Ty?
Be welcome, stranger. Have a good day.
Eee, nie, czyżby już nam status schodził? Chyba nie, jeszcze nas buja, więc czekajcie. A, dzieciak.
Hello, traveller.
Przesuń się, mała. A wiecie co, ja jeszcze sobie do, do, doleję, doleję, skoro ten widzę już nie, twierdzą, że jesteśmy trzeźwi. Trzeba sobie dolać. Eee, mam miód pitny, tak? No to wypijmy. dziewięćdziesiąt trzy procent, chyba wystarczy. Oj, tak wystarczy. Zdecydowanie sterowanie padło. <laughs> O nie. O nie. Oj, przewróciliśmy się, ojej. Ale zdrówka, zdrówka, yeah.
What can I do for you, mister?
Mama zabrania mi problem z pijanymi ludźmi, proszę pana, nie chcę żadnych kłopotów. Nie chcesz gadać z Markunem?
Goodbye, sir.
To nie. Wójcie, wójcie.
Welcome.
Aha, czyli w ogóle z nami nie gada, no rozumiem.
It was nice seeing you.
Ja ciekaw jestem, co woźnica by nam powiedział w takim stanie. Oj, oj, dobra, a właśnie, mamy odespać, mamy zadanie teraz odespać. No to, hmm, to dobra, panie woźnico, woźnico, panie, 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 idziemy do pana. Oj, oj, aż się nam tutaj, oj, przewróciłem się, oj, ale nic, nie, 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 to, to, to taka krzywa ta to podłoga, droga to była, to, to, to wiecie, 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 panie, oj, no, no idź, no idź, no w prawo, w lewo. A, może z panem?
How can I help you?
Nigdzie się nie zabieram, dopóki nie wytrzeźwiejesz, mam swoje standardy. Standaruj się, so, se dupę koniarzu.
Have a good day.
<laughs> No nic, moi drodzy, wracamy w takim razie do naszej tutaj osady. Będzie to droga bardzo wesoła, bardzo... O, co, poczekajcie. Czy ja widzę dwadzieścia pakunków? Uuu, dużo tych pakunków, poczekajcie, ja sobie zobaczę. Moneta, eee, eee, osiem monet, co to za badziewie. Dobra, słuchajcie, idziemy. Idziemy do naszej osady, a żeby nam było wesoło, to ja nie chcę ściągać tego statusu. Ten status jest super elegancki, nawalony. Jest naprawdę dobrze. Oj, idziemy, o co, gdzie? Gdzie my tu mieszkamy? W tym kierunku mieszkamy? Nie, w tym chyba, a może tym? Nie wiem, idę do domu. Bo życie syna, słuchajcie, syna będę miał, to się nazywa zabawa. To będzie przygoda, będzie synek z dumny z tatusia. Idę, moja żonka kochana czeka. O, dobra, przyszedłem. Górka, uh, ciężka ta górka była. Dobrze, powoli, jeszcze w tym kierunku, dobrze. Idziemy powolutku, pomalutku, damy radę. Jo.
Dobrze jest to, ale strasznie bujat na tej drodze. Kurczę, trzeba wójtowi powiedzieć, żeby wziął tutaj asfalt, wylał, bo naprawdę iść się, słuchajcie, nie da. Naprawdę iść się tutaj nie da. Tak krzywej drogi dawno nie widziałem. To jest naprawdę źle. Kto tą drogę budował? Ja się zapytuję. Kto tak krzywą drogę robił? No przecież tak być nie może. A, wiecie co? Sprawdzę jeszcze jedną rzecz. Czy wejście do wody mnie trochę ocuci? Czy cokolwiek to zmienia? Zobaczmy, łazimy. Nie, nic nie widzę, żeby nas tutaj coś trzeźwiało. Dziwne to. Nie szkodzi. Nie, to nie. Ale wiecie, ja się bardzo dobrze bawię, jestem w połowie drogi. A że mi się zapragnęło pić, to jeszcze poprawię. O, i teraz picie w dyszkę, wino gruszkowe, pierwsza klasa. Status sus, sus, bardzo dobry sus, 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 a gruszka, tak, gruszka, nie śliwka. Bardzo dobre, trzeba będzie kiedyś własne takie robić. Liczę na to, że zaraz tawernę będziemy budować. Swoją drogą, tawerna właśnie, kiedy będę mógł tawernę własną zbudować? Zarządzanie, technologia. Tawerna, tawerna, kopalnia, chata to nie tutaj, tutaj chata, chata nie. Nie tutaj, poczekaj, tutaj. Może to będzie tu, magazyn, stodoła, stajnia, owczarnia, nie, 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 młyn. Nie ma. A w tym miejscu szukam, szukam informacji. Stragan, wasza kuźnia, szwalnia, tawerna. O, daleko, daleka ta droga. No dobra, to wszystko jasne. Lecimy do domu w takim razie, już bliziutko mamy, nie jest źle, dolecimy. Oj, oj, trochę mówiłem, wójcie, prostuj tę drogę do naszej wsi, bo będzie ciężko. Nie, po co? Po co wójt ma lepsze zdanie. Trzeba zostać własnym wójtem, wiecie co, chyba przestaniemy mu płacić te podatki, bo to się mija z celem. Prosiłem, wójcie, prosto drogę, drogę prosto budować. No nie, no nie da rady. Co za wójt. O coś nam się czka, ale to nie wiem, pewnie za dużo wody wypiłem. Oj, oj, no i kamienie, przewróciłem się, jakie kamienie. Ja te kamienie stąd wyzbieram. O tak być nie może, dobra. Już blisko, już widzę pierwsze zabudowanie naszej, o, widzę nasz dom. Widzę dom, dobrze. Idziemy. Idziemy, pędzimy. Pędzimy, żona. Jakiś dobry rosołek by się przydał. Oj, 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 zaciąga. Oj, idziemy. No, blisko. O, już chatka rybaka widzę. Jest dobrze. Dobrze jest. Dobrze. Oj, lecim. Dobra, pędzi. Było prosto do domu. Do domu prosto. Prosto do domu.
Daleko nie mamy. O, rzeczka jest. Dobrze jest. Ale pić mi się chce strasznie. Strasznie pić. To jeszcze się napijmy. Wino jabłkowe. O! Wino jabłkowe. Gdzie żona? Żona. Żona. Żono, gdzie jesteś? Żono moja. Serducho moje. Żona. Moja żona, a żona to pracuje, żona.
Hello.
Następnym razem, jak wrócisz tak nachlany, to będziesz trzeźwiał w jeziorze. Miła pani ją poznać. Czy widziała gdzieś pani moją żonę? <laughs> Romans? Mam coś dla ciebie? Nie, nie mam.
See you soon.
A jestem ciekaw, ewentualnie z jakimś innym pracownikiem, jakbyśmy zagadali, to będzie jakaś zmiana? Zobaczmy, zagadajmy, zagadajmy, gadaj, gadaj, gdzie, gdzie oni, gdzie, o, o, dzień dobry pani, pani Ludwiko, o, dzień dobry pani Ludwiko, porozmawiam.
Hello.
Jesteś nawalony, zbierz się do kupy, jeśli chcesz rozmawiać. Co można myśleć? Ja tylko skosztowałem troszkę sok z jak muszę jednak przyznać, że grzał w gardło jak rozżwożonek węgla.
Have a good day.
No, dobry dzień, tak, dobry, oj, dobry syna. Ja mówiłem, syna będę miał, miał, o, syna, no wstawaj, dobra, idziemy, idziemy odespać. Nie chcą z nami gadać, pora się przespać. No, prosto, o już, już widzę domek, dobrze, dobrze, idziemy do Werka, oj, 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 nie trafiłem, no nie trafiłem. No jeszcze raz, op, nie tędy, op, nie tędy, o, stój, stój, o, jest, jest, jestem, dobra. Jest łóżko, jest podwójne łóżko, śpimy. Uff, no to przyznaję, zacna to była przygoda, odespaliśmy, wszystko wiemy. Zobaczmy, komu czego brakuje, żeby teraz w osadzie zrobić porządki. Zarządzanie. No teraz wiecie, odespaliśmy, przydałby się jakiś rosołek, no ale rosołek chwilowo niedostępny. Nóż, nóż tu mamy, tutaj mam chata rybaka, chata rybaka narzeka. Tutaj mam problem, bo brak zasobów. Ziarno pszenicy skończyło się, nie ma problemu, zaraz się tym zajmiemy. Tutaj mam ziarno żyta, tak samo możemy wywalić, spoko, super. No i nawóz, nawóz trzeba będzie tworzyć, jak najwięcej nawozu. Nawóz czy tylko z gnoju, gnoju to my to nie mamy. A nasiona, ziarno pszenicy, ziarno, nawóz, ziarno owsa. Gdzie mamy nawóz z gnoju? A tu jest nawóz, przepraszam, ze zgnilizny. Właśnie, to chcemy przetworzyć, bo tego nam bardzo dużo trzeba. Jak najwięcej, tym lepiej. Dużo zgnilizny jeszcze po drodze będę zbierał pewnie. pięćdziesiąt siedem nasiona maku to chyba mamy jeszcze trochę.
pięć i siemię lniane to samo. No i to mamy wszystko. Dobra. Zobaczmy jeszcze ewentualnie produkcja kuźnia stoi, no bo trzeba będzie pracowników ogarnąć spokojnie. Ale tak, słuchajcie, skoro tak, były problemy z gotowaniem, zabierzmy sobie jedzenia troszkę, skoro nam nie chcą gotować rosołku, sami sobie gotujmy zupkę, damy radę. Nie takie rzeczy było gotowane, więc ugotujmy coś dobrego dla naszej osady, żeby byli zadowoleni, żeby nie mówili, że o, zły i niedobry. Ugotujmy coś dobrego. Zwłaszcza, że mamy takie mięso, o pięćdziesiąt procent idealnie. Chyba że będzie, nie, nie, to jest dobre. O, jeszcze mam pieczone podgrzybków, możemy, możemy jeszcze takie podgrzybki ugotować. W sumie, w sumie, słuchajcie, grzy, zupa grzybowa, dobra rzecz. Tylko musimy mieć, yy, o, to musimy mieć, wszystko mamy, o nie, jesteśmy przeciążeni. Za dużo, za dużo rzeczy. Już przerzućmy w takim razie chleb żytni, out. Yy, czubek kapusty może jednak troszkę mniej by się przydało, bo jednak troszkę to waży ta kapucha. Dużo tej kapuchy waży. Tak, sto dwa marchew, mięso trochę mniej może weźmiemy. Ciutkę mniej tego mięsa. O, wróć, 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 marchew w sumie. Marchew to mi nie będzie potrzebna na razie, bo z marchwi to nic nie będę robił. Tak, dziękuję. I z mięsa trochę, tylko zmniejszmy ilość tego mięsa. Tak, ciutkę. O, tak połowa. Tak, możemy iść, pogotujmy zupa grzybowa dla naszych osadników. Żonka się... O, no, żonka to żonka, wiemy o co chodzi. Ugotujmy im jeść, bo żonka, o, już żonka skończyła pracę, więc najwyższa pora, żebyśmy my tutaj pogotowali zupkę grzybową. Tylko gdzie mam solone mięso? Mięso. Czego mi brakuje? Drewnianej miski. A to miski to ja mam, drodzy państwo, mamy wszystko. W takim razie bierzemy się za gotowanie i widzimy się takim to akcentem w kolejnym prawdopodobnie epizodzie, żebyśmy mogli tutaj faktycznie coś zadziałać. Mam nadzieję, że wam się ten epizod podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie oczywiście o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was jak zawsze radośnie i już trzeźwo staniu. Na razie, hej!